Przychodzi czas przełomu w Polsce. Mamy przełom lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. I wówczas Rada Naczelna w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku przyjmuje nowy system stopni instruktorskich. Wydawałoby się mogło, że od tej pory będziemy mieli zupełnie nowe podejście do stopni, że znów wróci formacyjne podejście do osoby instruktora, do tego, kim on ma być, żeby mógł się dalej z tym dzielić. Mamy zmiany ustrojowe, mamy nadzieję na szybkie zmiany w Z H P i mamy wówczas nowe podejście do stopni instruktorskich. Tryb dochodzenia do mistrzostwa zostaje podzielony na różne ścieżki dla wychowawców, organizatorów, kwatermistrzów i specjalistów. Jest to coś w rodzaju takiej matrycy, tabeli, w której mamy podzielone te same opisy główne dotyczące stopnia na to, jak je realizować w zależności od tego, jaką instruktor pełni funkcję. I tak, jeśli chodzi o przewodnika, mamy określone trzy podstawowe wymagania na ten stopień. Określenie siebie, swojej wiedzy, umiejętności, predyspozycji i dążeń, zdobycie wiedzy i umiejętności niezbędnych do pełnienia funkcji i pozytywne przebycie próby na stopień przewodnika. Jeśli chodzi o wychowawcę, czyli o tego instruktora, który ma się zajmować bezpośrednio wychowaniem, mamy to bardzo prosto przełożone na te aspekty życia instruktorskiego. Po pierwsze, musi pełnić funkcję drużynowego, po drugie, musi zdobywać wiedzę i umiejętności niezbędne do prowadzenia drużyny, no i po trzecie mamy kształtowanie własnej osobowości. Jest to, szczerze mówiąc, to kształtowanie własnej osobowości jest najdalej posuniętym punktem dotyczącym formowania postawy i kształtowania osoby instruktora. Jeśli chodzi na przykład o ten sam, o ten sam stopień przewodnika u organizatora, mamy po prostu zamiast zdobycia wiedzy i umiejętności dotyczących prowadzenia drużyny, wiedzę i umiejętności dotyczące zorganizowania zespołu dziecięcego lub pełnienia funkcji organizacyjnych. Jeśli chodzi o kwatermistrza, to tego przewodnika mógł zdobyć kwatermistrz, który miał wiedzę i umiejętności dotyczące sprzętu, konserwacji, zajmowania się tym sprzętem i który pełnił funkcję gospodarza, kwatermistrza, magazyniera drużyny, szczepu czy obozu. Tak więc w zależności od tego, jaką instruktor funkcję pełnił, mieliśmy konkretne e, obszary umiejętności, które musiał e, nabyć. Jeśli sobie spojrzymy wówczas na harcmistrza, no to mamy tutaj znowu cztery, pięć wymagań, które określają nam poziom harcmistrzowski. Po pierwsze, określenie swoich możliwości wpływania na ludzi. I tak, jeśli sobie zajrzymy do wychowawcy, musiał doskonalić siebie w oddziaływaniu na innych. Jeśli chodzi o E, Na przykład organizatora, który zajmował się życiem organizacyjnym, musiał zdobyć wiedzę i umiejętności niezbędne do organizowania zadań międzyhufcowych dla chorągwi. E, Musiał się wyćwiczyć z umiejętności kierowania z ludźmi. Znów mamy tutaj w harcmistrzu kształcenie instruktorów i kierowanie ich pracą i odpowiednio w poszczególnych działkach dotyczących tego, czym zajmuje się instruktor. Wychowawca musiał kształcić drużynowych, organizator musiał zajmować się organizacją kształcenia instruktorów zajmujących się organizacją i kwatermistrz na przykład organizacją kursów kwatermistrzowskich. System był dość prosty, ale jednak bardzo powierzchownie ułożony. Nie dotykał w ogóle obszarów dojrzałości instruktorskiej i postawy, nawet konkretnych umiejętności, określał obszary, w których y, musi doskonalić się, jeśli chodzi o wiedzę i umiejętności instruktora. Koniec lat dziewięćdziesiątych to początki formowania się współczesnego systemu stopni instruktorskich. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok, Rada Naczelna przyjmuje uchwałę, w której mamy po raz pierwszy ideę stopnia, mamy warunki otwarcia próby, mamy określenie, co chce i potrafi instruktor na dany stopień i co może. Mamy przewodnika, podharcmistrza i harcmistrza. Jednak nadal nie mamy bardzo analitycznego i holistycznego podejścia do tego, kim ten instruktor ma być. Kolejne zmiany następują w latach dwa tysiące drugi, dwa tysiące trzeci, dwa tysiące szósty, jedenasty i wreszcie obecny system stopni instruktorskich powstaje w roku dwa tysiące siedemnastym. Mamy określono cały, określoną cały czas drogę dochodzenia do mistrzostwa. Wychodzimy troszeczkę w tym roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym z tej matrycy, natomiast nadal jesteśmy skupieni na umiejętnościach i na stronie narzędziowej, jaką musi posiadać instruktor, żeby mógł oddziaływać na młodzież. Jak wygląda przewodnik w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym? Jak opisuje go idea stopnia? Przewodnik to instruktor podejmujący samodzielne zadania, zgodnie z wybraną drogą dochodzenia do mistrzostwa. Pracuje z zespołem młodszych rówieśników, stosując metodę harcerską. Zna psychiczne potrzeby i możliwości tych, z którymi pracuje, oraz mechanizmy funkcjonowania grupy i wykorzystuje je w działaniu. Kim jest harcmistrz? Harcmistrz to znacząca osobowość w środowisku swojego działania. Zwrócę uwagę, że to zda-, zdanie jest do dziś. Pracująca z zespołem instruktorskim, uwaga, odsuwamy go wówczas od drużyny do działania na poziomie pracy z instruktorami. Ma własne doświadczenie życiowe i wychowawcze, które potrafi przełożyć na pewien trwały dorobek. Przekazuje swe doświadczenia innym, stawiane przed sobą cele i zadania realizuje w sposób świadomy i twórczy. Inspiruje i organizuje innych do działania. Wpływa na oblicze harcerstwa. Znów zapis, który pozostaje do dziś. dwa tysiące drugi rok to podejście holistyczne do postawy instruktora, to też założenie, że on musi cały czas się rozwijać, pracować nad sobą, nad swoją własną postawą, osobowością, nad rozwojem własnym.
Jak wygląda przewodnik w dwa tysiące drugim roku? Idea stopnia. Poznaje siebie i motywy swojego postępowania. Uwaga, mamy punkt, w którym znów pokazujemy, że przewodnik musi wchodzić w głąb siebie, rozumieć to, dlaczego podejmuje pewne życiowe decyzje. Jest wzorem dla harcerzy. Stawiamy wysokie wymagania osobowe. Wcześniej tylko pracował z grupą. Ma uzdolnienia przywódcze. Pierwszy raz po wojnie wchodzi słowo przywództwo. We współdziałaniu z dziećmi i młodzieżą znajduje radość. Umie być starszym kolegą i przewodnikiem. Świadomie stosuje metodę harcerską. Tutaj nieprzypadkowo jest słowo świadomie. Chodzi o to, żeby nie odwzorowywać pewnych mechanizmów, wyłącznie działania, ale rozumieć, co i czemu służy. Stosuje tą metodę harcerską do realizacji celów wychowawczych. Ma poczucie odpowiedzialności za pracę i powierzony zespół. Bierze aktywny udział w pracach zespołów instruktorskich w swoim hufcu. Wysyłamy go do hufca, ale może prowadzić drużynę. Harcmistrz w roku dwa tysiące drugim konsekwentnie realizuje swoje cele życiowe. Ma poczucie odpowiedzialności za życie rodzinne i społeczne, a więc znowu wkładamy go w kontekst społeczny i rodzinny, w kontekst odpowiedzialności za to, kim jest, jaką reprezentuje swoim zachowaniem postawę, jak się odnajduje w dorosłym życiu, czy może być wzorcem dla harcerzy tego, kim mają zostać. Harcmistrz kreuje rzeczywistość, jest znaczącą osobowością w zespole instruktorskim, z którym pracuje i w środowisku swojego działania. Własne doświadczenie życiowe i wychowawcze potrafi przełożyć na trwały dorobek. Ten trwały dorobek nam się przewija przez kolejne e, idee stopni. Znów ma dużą wiedzę i umiejętności w zakresie samodzielnego kierowania zespołem. Potrafi inspirować i organizować swoje środowisko do potrzebnego społecznie działania. Wpływa na oblicze harcerstwa i jest wzorem dla instruktorów.